Siemano, siemano, Glitch Expa Fortnite, został zostaw suba, kiedy jesteśmy na mapie, lecimy sobie tutaj, gdzie jest ten safe, tutaj lecimy i teraz lecimy ponownie sobie do tego safe'u, który jest w tym oto miejscu. Podchodzimy sobie tutaj, budujemy sobie jedną platformę, w tym miejscu robimy dowolny taniec, tu wyświetla nam się pytajnik, jego sobie przeszukujemy. Tutaj wpisujemy kod trzy dziewięć dwa siedem, klikamy confirm w tym oto miejscu, teleportuje nas, bierzemy sobie jetpack, nie musimy i lecimy sobie teraz tutaj na środek, gdzie jest ta fontanna. I na tej fontannie będziemy mieli przycisk do expa. Jeśli podobają się takie filmy, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwonkiem, wpisaniu kodu w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, bo to mega mi pomaga. I tutaj macie sekret admin X P. A oprócz tego nie zapomnijcie wbić na Discorda, bo na Discordzie również są czasami konkursy, na jakieś święta i tak dalej. Discord w opisie. Lecicie sobie teraz tutaj do tej wieży, która jest po prawej stronie od spawna. Lecicie sobie tutaj i lecicie sobie do środka tego budynku. Kiedy jesteście w środku tego budynku, skręcacie sobie w lewo i tu macie kominek, tu macie również sekret admin X P, to sobie przeszukujecie i lecicie ponownie do tego miejsca. Lecicie ponownie do tego, tej wieży i tam również znowu będziecie mieli ponownie sekret admin X P. Lecicie sobie teraz tutaj, przed siebie, cyk. Pamiętajcie, że na kanale pojawiają się filmy codziennie z glitchy, także wpadajcie codziennie i lecicie sobie teraz do tego okna, które jest w tym oto miejscu. Teraz tutaj próbujecie w niego wejść, pyk, wchodzicie i tu macie na środku sekret X P. To sobie przeszukujecie i za to również dostajecie expa. Ja dziękuję za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i co, siemano!